Top 5 zegarków droższych niż luksusowy dom. Wyobraź sobie zegarek droższy niż dom albo droższy niż kilka domów. Brzmi nieprawdopodobnie? Dzisiaj pokażę Ci zegarki, które kosztują prawdziwą fortunę. Zapnij pasy, bo zaczynamy od zegarkowych perełek, które sprawiają, że portfele milionerów dosłownie płaczą. Na miejscu pierwszym znajduje się prawdziwe szaleństwo Graff Diamonds Hallucination. To zegarek, czy raczej dzieło sztuki jubilerskiej pokryte aż 110 karatami najlepszych diamentów we wszystkich kolorach tęczy. Wygląda jak bajeczna eksplozja luksusu i wyobraźni. Czy możemy sprawdzić na nim godzinę? Owszem, ale umówmy się, to bardziej ozdoba niż praktyczny gadżet. Jego głównym zadaniem jest olśniewać na salonach i przyciągać spojrzenia. A jeśli przypadkiem masz 55 milionów dolarów, możesz pozwolić sobie na uczucie, że nosi na nadgarstku nie zegarek, ale miniaturową, luksusową rezydencję pełną blasku i prestiżu. 2. Ten zegarek to prawdziwy mistrz w swoim fachu. Patek Philippe Grandmaster Chime, wyposażony w imponujące 20 funkcji, jest prawdziwym dziełem sztuki zegarmistrzowskiej. Wśród jego najważniejszych możliwości znajdziemy wieczny kalendarz, funkcję drugiej strefy czasowej, a także 5 różnych dźwiękowych wskazań, w tym sygnał alarmowy i rzadko spotykane dzwonienie na życzenie. Dodatkowo ma dwie obrotowe tarcze, jedną klasyczną, drugą bardziej dekoracyjną, co pozwala na noszenie go na różne sposoby. To jednak nie tylko technologia, to również unikalność. Powstał w jednym jedynym egzemplarzu, co czyni go legendarnym. Prawdopodobieństwo, że zobaczysz go na żywo, jest niemal zerowe. Cena niebagatelne 31 milionów dolarów. Za tą kwotę można kupić prywatną wyspę, flotę luksusowych aut albo jedno z najdoskonalszych dzieł zegarmistrzostwa w historii, które sprawi, że czas zyska zupełnie nowe znaczenie. 3. Czas na kawałek historii. Ten niezwykły zegarek został zamówiony w 1782 roku specjalnie dla samej Marii Antoniny, królowej Francji. Problem. Prace nad nim trwały tak długo, że ukończono go dopiero po jej śmierci. Mimo to zegarek stał się symbolem królewskiego przepychu i wybitnego rzemiosła. Wykonany jest on z solidnego 24-karatowego złota, pełen skomplikowanych funkcji, takich jak wieczny kalendarz, wskaźnik rezerwy chodu czy mechanizm minut repetera. To prawdziwe dzieło sztuki zegarmistrzowskiej. Dziś jest nie tylko zegarkiem, ale przede wszystkim legendą, która przetrwała wieki. Cena 30 milionów dolarów, ale spokojnie, nie musisz być królową, by go podziwiać. Wystarczy obejrzeć ten film i zasubskrybować mój kanał. Jakie to proste, prawda?
Czy to zegarek, czy bransoleta, Jaeger LeCoultre Jewelry 101 Manchette to idealne połączenie obu, wykonany z białego złota i ozdobiony misternie osadzonymi diamentami. Łączy w sobie subtelność biżuterii i precyzję zegarmistrzowską. Mechanizm 101 użyty w tym modelu to jeden z najmniejszych na świecie, dowód mistrzostwa techniki. Jego elegancja przyciąga uwagę nawet królowej Elżbiety II, która nosiła jego wersję podczas ważnych uroczystości. Cena 26 milionów dolarów. Luksus, który można sobie wyobrazić na nadgarstku podczas eleganckiej gali albo w kolejce po kawę. Bo czemu nie? Ten zegarek po prostu wszędzie przyciąga spojrzenie. 5. Zegarek czy dzieło sztuki? Chopard 201 carat to prawdziwy triumf jubilerskiej wyobraźni. Wyobraź sobie 201 karatów diamentów, w tym trzy ogromne kamienie w kształcie serca, które dosłownie rozkwitają niczym płatki kwiatów, odsłaniając tarczę. To więcej niż zegarek, to magiczne widowisko, które zachwyca za każdym razem, gdy na nie spojrzysz. Taki luksus oczywiście ma swoją cenę 25 milionów dolarów. Czy to dużo? Cóż, za taką kwotę można by kupić rezydencję w najbardziej prestiżowej lokalizacji, ale czy ona zrobiłaby takie wrażenie? Ten zegarek to coś, co widzisz raz w życiu, albo na zdjęciu, albo jeśli masz szczęście na czyimś nadgarstku, co wybiera diamentowy spektakl, czy odrobinę skromniejszy dom. Dlaczego ich ceny są tak kosmiczne? Dlaczego proste urządzonko do mierzenia czasu kosztuje miliony? Powód pierwszy: materiał, rzadkie diamenty, platyna, złoto. Powód drugi: rzemiosło, każdy zegarek to setki tysięcy godzin pracy najlepszych zegarmistrzów na świecie. Powód trzeci: historia, większość z nich to unikaty. Ceny rosną, legenda się umacnia. Dla kogo są te zegarki? Na pewno nie dla mnie, ale dla kolekcjonerów to prawdziwa inwestycja. Wartość tych zegarków tylko rośnie, a dla zwykłych ludzi takich jak my możemy tylko podziwiać i robić screeny do tapet. Podsumowanie. Te zegarki to coś więcej niż tylko czasomierze. Luksus, pasja, historia. Czy są warte swojej ceny? Milionerzy powiedzą, że tak. Ja powiem, że są świetnym tematem do filmu na YouTube'a. Zostaw lajka, jeśli zegarki Cię zachwyciły, subskrybuj, jeśli marzysz o jednym z nich i widzimy się w kolejnym materiale. Życzę Ci miłego dnia. Cześć, pa, na razie.